Tak wyczyścisz stary, przypalony garnek. Działa lepiej niż sklepowa chemia. To domowy sposób, który działa rewelacyjnie, a wszystkie potrzebne składniki na pewno masz pod ręką. Zacznij od przygotowania małej miski. Następnie dodaj dwie łyżki soli. Sól ma właściwości ścierne i pomaga rozbić uporczywe przypalenia i zabrudzenia, ułatwiając ich usunięcie. Wsyp również dwie łyżki mielonej kawy. Jej drobinki świetnie radzą sobie z usuwaniem brudu i delikatnie ścierają przypalenia. Do tej mieszanki wlej jeszcze dwie łyżki dowolnego płynu do mycia naczyń. To on odpowiada za rozpuszczanie tłuszczu i uporczywych plam. Całość dokładnie wymieszaj, aż uzyskasz jednolitą, gładką masę. Teraz nałóż przygotowaną pastę na przypaloną część garnka. Odczekaj kilka minut, żeby składniki mogły zadziałać i rozpuścić przypalenia. W tym czasie mieszanka wnika w zabrudzenia i je rozluźnia, ułatwiając czyszczenie. Następnie weź gąbkę i dokładnie wyszoruj garnek. Efekt? Błyszcząca, czysta powierzchnia niemal od razu. Garnki odzyskają swój dawny blask i będą wyglądały jak nowe. Wypróbuj ten prosty trik i ciesz się idealnie czystymi naczyniami.